Come and get it.
Siemano! Z tej strony FranQ, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam Minecraft Skyblock, już druga część. I jak widzicie, troszeczkę tą wyspę tak powiększyłem, bo tutaj sadziłem trochę tych drzew i zrobiłem tu taką jedną część z drewna. I tu sobie zrobimy taki mały domeczek i tu będziemy mieli nasze własne pole. I już tu mamy takie dwa ogólnie te drzewa, zasadziliśmy. I dzisiaj w tym odcinku zobaczymy, co będzie na tej oto wyspie. Dobudujemy się do niej, bo mamy już zdecydowanie trochę tych desek i będziemy po prostu tam próbowali się dostać. A więc tam dochodzimy i jeszcze tam tak zauważyłem, że jest więcej tych wysp, jak się spodziewałem, bo tu jeszcze coś jest i naprawdę jestem ciekawy, co jest na tej wyspie, więc na pewno tam kiedyś się dobudujemy. Ale no, mnie ciekawi dobudować najpierw do tej oto pierwszej wyspy. Okej, pójdziemy szybko tędy, żebyśmy tylko nie spadli. Trzeba tutaj, okej, dobra, już teraz możemy to zakręcić. Dobra, już zaraz tu będziemy. Teraz tylko wystarczy tak się dobudować. Hop, okej. Już tu jesteśmy blisko. I jesteśmy! Wow! Tu widzimy jakieś bambusy. I tu taka jakieś bambusy widzimy. To jakaś skrzynia. Co? Nie wierzę, diamenty. Ale fajnie. Mamy 9 diamentów. A co to jest? Przyłożyłem te pandy, okej, będziemy mogli sobie zrobić pandy w naszym tym. Nie no, powiem, że fajnie. Fajnie, że mamy, ile mamy tych bambusów. Dobra, wszystko sobie dla siebie weźmiemy, ale podbiliśmy tą oto wyspę. Przyda mi się też trochę tą wyspę z tą trawą, bo trawa była mi bardzo potrzebna, ale mamy już kolejne 9 diamentów, a więc jest spoko. Niszczmy i tutaj też widzimy jakąś małą wysepkę, to postanowimy chyba też tam dzisiaj może dojść do tych dwóch oto wysp, podbić je, ale co my tu mamy? Wyspa bambusów. Okej, dobra. Możemy, nie, tam jeszcze chyba nie, dobra, już trochę wystarczy, tu będą więcej tych bambusów, trochę jest tutaj, zgarniemy do naszej wyspy. No i co, możemy chyba wracać do naszej wyspy. No i już tam jest portal do kresu, czyli tam będziemy pewnie musieli zmierzyć się ze smokiem, ale to dopiero wtedy, jak będziemy już przygotowani na naszej przygodzie na po prostu Minecrafcie skyblockowym. Dobra. Po pierwsze, mamy już tutaj, już możemy sobie coś z tych diamencików tu zrobić. Dobra. Ja bym chyba chciała jakąś zbroję sobie zrobić. Co my możemy najpierw to zrobić? Jakiś napierśnik? Tak, możemy zrobić napierśnik, dobra. A więc mamy nasz pierwszy diamentowy napierśnik, dobra. Schowamy go sobie gdzieś tutaj.
I teraz jestem bardzo ciekawy podbić tą wyspę, bo możliwe, że tam też będą diamenty. No i chyba byśmy ją podbili. Dobra. Tylko musimy sobie tu ściąć trochę tych maców, ale niestety jest ta noc. Szkoda, że nie mamy tu na razie żadnego łóżka. Więc chętnie by nam się przydał jakiś wyron, naprawdę. Jeszcze mączki kostce zrobiłem od kości. Okej. Bo miałem, dobra, to mączki kostce już tu schowamy, żebyśmy mogli sobie tu wsadzić. No dobra. Jajka też sobie tu schowamy. Ale mam jajeczka, to już jest spoko. Nie no, powiem, że mam dosyć tej po prostu tej nocy, bo ja po prostu nie lubię. Nie mam żadnego łóżka, więc niestety będę musiał robić cięcie znowu, bo ledwo co tu widzę. No więc robimy cięcie i widzimy się, jak już będzie dzień. Dobra, już oto znowu jesteśmy tam, 10 minut musiałem znowu poczekać na was. I teraz postanowimy pójść oto na tą wyspę. Czyli na tą netherową wyspę widać, że to jest jakaś taka netherowa. Byliśmy już tutaj, a teraz będziemy musieli tam się dostać. Potrzebujemy oczywiście jakiś tu desek, więc będziemy musieli ściąć jakieś tu drzewo. Okej. Potrzebujemy jakiegoś tu kamienia. Mamy jakiś cobblestone? Bo potrzebowałem kobla. No niestety nie mamy kobla. Będziemy musieli po prostu zbudować ręką, niestety ściąć, bo zapomniałem jeszcze o ważnej siekierze, która będzie nam potrzebna. Po prostu. Zetniemy to drzewo. No niestety ręką trzeba, okej, niszczmy je. Szybko trzeba zniszczyć. Dobra, mamy 4. Coś z tego będziemy mieli. No, na razie 17 po prostu desek. Dobra, no raczej się tam nie dobudujemy, coś tak mi się wydaje. Okej, potrzebujemy jeszcze ich więcej. To będziemy musieli ściąć jeszcze to drzewo. Będziemy musieli tu wszystkie te drzewa ściąć, bo po prostu nie postawiło mi to wyboru. No będziemy musieli, żeby dostać się do tej oto nowej wyspy. Zobaczymy, co tam będzie w tym netherowym. Może jakiś obsydianik, żeby można było się, nie wiem, dobudować jeszcze więcej do portalu. Będziemy musieli zbudować portal na naszej wyspie. Ciekawe, jak w ogóle nether będzie wyglądał, albo kres. Czy będzie po prostu tak samo wyglądał, czy to po prostu będzie inaczej. No zobaczymy. 20, dobra, mamy 27, 37 do bloków do podsadzenia. No spróbujemy się tam jakoś dostać. Ale będzie ciężko. Dobra, budujemy się. Nie możemy pod żadnym pozorem tylko tu spaść. To jest magma cube. Tylko jak teraz tu wyjść, to jest takie pytanie. Nie no, jeszcze będziemy się musieli jakoś pewnie podsadzić. I dostać się jakoś tutaj.
I ten, co mi wpadł do wody, będzie musiał to jakoś zlecieć, bo po prostu to jest jedyne wyjście. Żebyśmy mogli potem się tutaj dobudować jakoś. Będziemy musieli jakoś tu wcelować. A więc panowie, ratujemy! Dobra! Mówiłem, że jednak się nam uda. Te magma cube będziemy musieli stąd koniecznie zabrać, by nam się nie podpalili. Ale dobra, jesteśmy na tej wyspie. Podbiliśmy ją, okej. To było trochę ryzykowne tak tu spaść, ale postanowiłem jednak to zrobić, bo po prostu opłacalne by to było. Dobra, i zobaczymy, wyspa netherowa. Wow! Kolejne diaksy, no i super. Mamy już kolejne 7 diamencików. Mamy stack magma cube'ów, dobra. Kwarc też się przyda. O, może domek zrobimy z kwarcu. O, to będzie nawet fajne, bo będziemy mogli sobie zrobić. Mamy bardzo dużo kwarcu. No, netherowych tych, o, stack może widać, że jakby się podsadzić tam. No i jest spoko, chociaż nie ma niestety żadnego obsydianu, to mnie na razie smuci, ale mamy już netherową brodawkę. Nam się ogólnie przyda. Też weźmiemy szybko ten piasek duży, żebyśmy sobie zrobili w ogóle farmę netherowych brodawek, bo żeby sobie robić mikstury na przykład, na nie wiem, na przykład jak będziemy musieli podbić smoka, ale jest spoko, naprawdę, już jest git. Teraz tylko wystarczy się podsadzić na nasz teren i możemy uciekać z tej wyspy. Ale też mi to przypomina, żebyśmy mogli w sumie zrobić też ten obsydianik, jakby tam rozwalić tym diamentowym kilofem i wziąć tak streczkę obsydianiku, żebyśmy sobie mogli, okej, dobra, niszczmy to szybko to drzewo. Musimy to rozwalić. Dobra. No naprawdę już podbiliśmy, mamy trochę teraz tych diaksów, będziemy musieli to wszystko schować, umieścić w naszej skrzynce, czy możemy coś jeszcze skraftować? Ja bym chciał teraz spodnie jakieś diaksowe skraftować, skoro możemy. Ta, możemy zrobić, dobra. Mamy jak na razie już połowę zbroi w komplecie, dobra. Znaczy diamentowej, ale my co my tutaj daje podbić? Możemy niedługo podbić też tą oto wyspę. Na jaki mamy? Aha, normalny, dobra, bo tak chciałem zobaczyć, jaki mamy poziom w ogóle. Też mnie bardzo... I możliwe, że dostaniemy się też tutaj do tych naszych krów takich. Będziemy mieli darmowe jakby krowy, mleko, będziemy mieli w ogóle... Jestem strasznie głodny, a będziemy musieli w ogóle coś zjeść. Ale mam przynajmniej marchewki, to podjemy trochę. I mamy buraki nam wyrosły, to dobra. To zjemy jakieś warzywka. Dobra. To mamy nasze buraki. No i mamy je, okej. Teraz tu szybko tylko musimy zasadzić. Gdzie mamy tutaj moje nasiona buraka? O nie! Gdzie one są? A tutaj, dobra. Nasiona buraka.
Ja już tu HP zregeneruję, dobra. Niszczmy te buraki. Zamy tutaj, niszczmy te buraki, zasadzamy. Dobra, mamy już dwa buraki. To może się nam już przydać. W sumie. Dobra. Jest git, mamy już full po prostu jedzonka. Skoro mamy tutaj już wejście, dostaliśmy się tutaj. Okej, no to w sumie już tu nie ma problemu, widać. Dobra. W sumie byśmy mogli niedługo zająć się budową naszego domku, bo naprawdę skoro mamy tyle kwarcu, ogarniemy to w taki sposób, że po prostu będziemy mieli tyle. No i z tych można zrobić jeden blok, dobra. Ale my tak spróbujemy zrobić bardzo dużo i po prostu wyłożyć nimi nasz oto cały po prostu domek z tych kwarców. Będzie to moim zdaniem bardzo fajne. Nie będzie to jakiś taki duży domek, bo taki typowy survivalowy domek, żebyśmy mogli sobie po prostu mieć jakiś tu dom, po prostu taki, nie wiem, żeby nie mieszkać po prostu nad gołym niebem. No właśnie. 12. Już nawet w tym skyblocku już trochę mamy lepsze itemy, dobra. 16, 16, 16, 16, dobra. Więcej trochę potrzebujemy. 18, 19, 20 po 20. Jeszcze trochę. Wykorzystamy po prostu te wszystkie te. Trochę tu pewnie zrobimy tych bloków. Opłacało się naprawdę pójść do netheru, będziemy już mogli mieć ściany po prostu takie całe wyłożone kwarcem. 31, dobra, po 31 każdy ma już, 32. Okej, lecimy tu z blokami. Okej, mamy 32 bloków kwarcu, dobra. Będziemy tutaj, lecimy tu z jakąś budową. Dobra, to będzie wyglądało jakoś tak, okej. Przynajmniej będziemy musieli zrobić tu jakąś konstrukcję, ale no zaraz nam się skończy, będziemy musieli jeszcze tu więcej zrobić tego kwarcu. Ale mamy już trochę to tak wyłożone. Tym domkiem, po prostu, o nie! Szkoda, że tu nie ma żadnego łóżka, moim zdaniem, powinno tu jakiś być. No nie mamy, no niestety. Nie mam tu żadnych wełny w ogóle. Dobra, cóż, no trudno. Okej, dobra, wiecie co? Mam taki pomysł, po prostu będziemy musieli znowu przeczekać po prostu dzień, bo po prostu nie mamy żadnego wyra. Więc zrobimy to samo podobnie, że będzie cięcie i przy okazji zrobię jeszcze trochę tych kwarców w tą noc. No i zaraz się widzimy, no, żeby już trochę tak przyspieszyć to tempo. A więc robimy cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, już właśnie tutaj nadszedł już dzionek i mamy już tu przygotowany stak kwarcu i będziemy tutaj dalej obudowywać nasz oto domek. Okej, będzie on miał tak, tu jest 3 chyba pięterka, tak wystarczy w sumie. O właśnie, tak 3, będzie on tu po 3 po prostu. O dobra. Mamy to, już mamy.
Tu będą takie drzwiczki, żeby tu można sobie wyjść, okej. Taki mini domek to będzie po prostu. A może cztery, nie wiadomo jak to wyjdzie. O, dobra. Na tym oto naszym Minecrafcie Skyblocku. Może tu jeszcze zrobimy jedno pięterko. Ciekawe, czy nam starczy. No coś chyba mi się zdaje, że nie starczy, ale może też starczy. A nie, jednak starczy, naprawdę, powiem, że jednak starczy. Dwa nam by brakowało klocki, ale mamy już... O, i mamy drzwiczki do naszej oto małego domeczku takiego. Chociaż jeszcze tu potrzebujemy zrobić dach, ale to na spokojnie zrobimy. Włożymy tutaj do naszej takiej małej chateczki tutaj coś. Ogólnie chyba to już będzie koniec naszego filmu. Tutaj zrobiliśmy domek, podbiliśmy na dwie wyspy, ale w kolejnym naszej przygodzie raczej podbijemy na jakieś jeszcze inne tu wyspy. Na przykład podbijemy na dwie kolejne, będziemy musieli dobudować się aż tam, ale bym musiał naprawdę zrobić dużo drzew i potem po prostu zdobyć tyle drewna, żeby tam się po prostu dostać. W sumie, ale nie, mamy tu w sumie jeszcze staki, to może nam się tu uda jakoś dobudować tym stakiem oto tam. Jeżeli też ogólnie chcecie, żebym tam się dostał tamtą wyspę i podbił jeszcze tą i tą, no i na końcu tą i chyba jakoś raczej wszystkie podbijemy. Skończymy po prostu to, że podbijemy ostatnią naszą jakby, nasz jakby kres. Dostaniemy się do kresu, bo tam już mamy kresowe oka jakby i teraz tam tylko wystarczy doskoczyć, tu mamy wodę, to na spokojnie sobie tu zlecimy. No i okej, no to już na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywał jakieś inne serie, możecie też napisać to w komentarzu, żebym jakąś serię nagrywał. Na przykład, nie wiem, różne są takie serie. No i co, no to ja się z wami będę żegnał. Cześć!